W dniu 4 grudnia w 1918 roku prasa polsko-amerykańska ogłosiła telegram wysłany do prezydenta Wilsona w przeddzień jego wyjazdu do Europy. Telegram ten w imieniu całego Wychodźstwa polskiego w Stanach Zjednoczonych wysłały Polski Wydział Narodowy oraz Komitet Obrony Narodowej. Wielmożny pan Woodrow Wilson, prezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, US Transport, George Washington, New York. W przededniu pańskiego odjazdu do Europy Wydział Narodowy Polski i Komitet Obrony Narodowej w imieniu obywateli i mieszkańców polskich w Stanach Zjednoczonych pragną zwrócić się do Ciebie, panie prezydencie. Przede wszystkim chcemy raz jeszcze wynurzyć Ci wdzięczność naszą za pańskie postanowienie, że Polska ma być zjednoczoną i że wszystkie ziemie zamieszkałe przez Polaków mają być złączone w niepodległe państwo polskie z dostępem do morza. Według nadeszłych wiadomości wszystkie części Polski są już, zdaje się, zespolone pod rządem koalicyjnym, który kładzie podwaliny pod prawdziwą, demokratyczną Republikę Polską. Pański tak wybitny udział w wypadkach, które umożliwiły utworzenie państwa polskiego, ośmiela polskich obywateli Stanów Zjednoczonych do przedstawienia panu pełnej, najgłębszego szacunku prośby, abyś odwiedził Polskę przed swoim tu powrotem. Najgoręcej zarazem popieramy prośbę polskiego i ukraińskiego rządu o przyjęcie przez pana roli rozjeńcy w sporze granicznym. Pański przyjazd do Polski będzie nieoszacowanej wartości dla nowej Rzeczypospolitej, gdyż wzmocni naród polski w dążeniu do utworzenia stałego rządu na szczerze demokratycznej i prawidłowej drodze. Ścieśni to zarazem węzłami wdzięczności wzajemną miłość, poszanowanie i zrozumienie między obydwoma republikami. Byłby to zaiste najszczęśliwszy o historycznej doniosłości wypadek, gdybyś pan mógł być obecny w Gdańsku i przy ujściu polskiej Wisły podczas uroczystości spuszczenia na morze pierwszego polskiego handlowego statku Woodrow Wilson, który jest budowany ze składek zbieranych obecnie w Polsce jako wyraz szacunku dla pańskich zabiegów.
Zarazem miałbyś pan sposobność przekonać się o fałszywości pogłosek z niemieckich źródeł co do pogromów żydowskich w Polsce. Opierając się na naszej znajomości narodu polskiego i stosunków w Polsce, możemy z głębokiego przeświadczenia potwierdzić nasze poprzednie deklaracje, że pogromów żydowskich na tle rasowym i religijnym nie było. W Polsce, jak i w innych krajach centralnej Europy było gromadzenie i spekulacja żywnością, co wywoływało zaburzenia, przy czym zarówno Żydzi, jak i Polacy w równej mierze cierpieli. Trzeba przy tym pamiętać, że wojna toczy się w granicach polskich. W ciągu miesiąca Lwów był zdobyty przez Ukraińców i odebrany przez Polaków. W dodatku wojska niemieckie i uwolnieni z niewoli rosyjscy jeńcy wojenni przechodzą przez kraj, plądrując, rabując i czyniąc niemożliwym zaprowadzenie od razu przez rząd polski porządku. W stosunkach tych przyszło jeszcze do komplikacji z powodu usiłowania pewnych liderów żydowskich z zewnątrz Polski do przekształcenia prawidła o samostanowieniu o sobie narodów w osobne autonomiczne państwo żydowskie w granicach Polski, Czech i Austrii. Telegram Associated Press z dnia 2 listopada z Wiednia, zamieszczony w pismach amerykańskich, czyni ten plan odpowiedzialnym zgodnie z oświadczeniem żydowskich przedstawicieli za zaburzenia we Lwowie. Polska, jakiej Pan pragnie, i Polska, którą my chcemy stworzyć, są identyczne. Zwalczają jej odrodzenie Niemcy i w Niemczech ukryte intrygi. Jesteśmy pewni, że z pańską pomocą wyjdzie z tego triumfująco Rzeczypospolita Polska oparta na równych prawach dla wszystkich, bez żadnego wyjątku, wzorowana na Stanach Zjednoczonych, których Pan jesteś czczoną głową. Podpisali Jan Smulski, prezes Polskiego Wydziału Narodowego, i dyrektor Żurawski, prezes Komitetu Obrony Narodowej.